Losik, Losik, what are you doing? Losik.
Ra, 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 ra. Kurwa mać!
B Z Y Q osiemdziesiąt sześć gifted a tier jeden sub to tak.
A taki był fajny, średniowieczny! Ty, chodno tu, chodno tu, kurwu! Chodno tu!
A teraz mnie wypierdol!
To była oscarowa rola. Te łysa pała znowu.
Rozjebujcie na kaši, hajzla.
A ty se rozjebać to się możesz z kolegą pod namiotem tutaj. Bo widzę, że lubicie to, co?
Jest to stronicowy dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną.
Dobra, jeden padł, Skibidi. A to Niemiec jest! Ja, was ist los? Heinrich! Ja, ja. Ja? Und was ist los? Dowej ten mieszek, dowej ten mieszek. Ty masz pieniądze, tyś jest Niemiec. Ty masz fajnie geldu. Dobrze.
They see me rolling, they hating.
Co? Kurwa, gdzie on jest?
Zabiję skurwysyna.
Ty nie dawaj jej! Ona ma pieniądze! Mi daj! No nie wytrzymam, patrz. Ręce wystawiła. No i co? Jak, zważyłaś chochlą? Jaka kategoria? Kurwa mać, nie można nazwać w tytule Twitcha pras, ide, identyfikator prasowy, bo prasowy zawiera słowo rasowy. Kurwa, zaraz mnie rozpierdoli z tą platformą, nie? Niech robi, niech robi, niech...
Ty, bo ty jesteś taka pepega.
Dobra, babo, kurwa, przynieś wodę ze studni.
Ja pierdzielę.
Tak robili do dwunastego wieku polscy chłopi. Zakładali babom homonto i orali nimi pole.
Nie, ja nie mogę rajdować bab, bo... Bo jestem gejem. Po prostu będziemy dziesiątego marca razem z chłopakami po prostu się walić w dupsko cały dzień na live'ie, na szołapie. Nieuczesana? Co ty gadasz? Pokaż nieuczesaną.
Mi super kurwa nie pozmywa, ale nie, to nie, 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 to mi...
Ty kurde, nieuczesana w grze jest, faktycznie.
Zamiast ust tutaj czy tak jest. To wystąpi ryzyko raka, ale jak zrobisz tę ranę, no to lepiej tego.
Ale diable jest niepodobny. <laughs> To jest nieuczesana na...
E, rozstrzeliłam.
już jak renta będzie. Ale prawie taki sam, nie? Patrzcie, jak w grze, pa. Kurde, podobny. Mam nadzieję, że nie spadniemy.
A pier... Nie zapisałem sobie. Ja pierdolę! O, pies jakiś biały. Sierściuch się nazywa. O kurwa! Kopaj psa! No. Dobra. To co? Teraz, moi drodzy, goticzek i lecimy.